Ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix,
ut digni efficiamur promissionibus
Christi. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto,
sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto,
sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto,
sicut erat in principio et nunc et semper,
et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine,
et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Amen. Za wszystkich wierzących katolików, o przygotowanie serc do świąt Bożego Narodzenia, o wszelkie błogosławieństwo dla życia małżeńskiego i rodzinnego katolików, by świętując święta Bożego Narodzenia w domach, w rodzinach, przekazali sobie wzajemnie tę miłość, z którą Syn Boży w ten świat przyszedł, także wtedy, kiedy nie można tych świąt przeżyć z tytułu odległości czy innych przeszkód z najbliższymi. O wszelkie potrzebne łaski dla waszych współmałżonków, dla żony, synów, córki pana Jakuba, dla męża Iwony, dla dzieci, wnucząt, dla mojego brata Pawła, jego żony, dzieci, o przeżycie Wigilii, Świąt Bożego Narodzenia po Bożemu, zgodnie z wiarą świętą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Na intencje tych wszystkich naszych bliskich. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Cieplutkie.